Siema, z tej strony Polski Gracz, widzimy się w kolejnym odcinku z Łowcy Czaszek w Warhammerze Trójce Total Warze. No i dalej idziemy rozwalać tej Bretończyków, moi drodzy. Trzeba im ładnie, ładnie wklepać. Mm.
I am not interested in your prattle.
Wolfhard, co ty wojnę mi wypowiadasz? Chłopiec, cię, cię ten teges chyba majonez. Nie, nie, gościu w ogóle całkowicie niepoważny, odrealniony od rzeczywistości chyba, co nie? Zniszczy posąg. Nie, nie będę niszczył. Orety, zwierzoludzie głupi się pojawili.
Blooded Wanderer! I live!
Dobra.
More trophy! Only mortals rest.
Okupacja i, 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 i tutaj sobie pozwolimy w to, bo to sto dwadzieścia przychodu daje.
We shall summon and craft!
Albo najpierw to pójdziemy, dobra. To bym w sumie zburzył wtedy. Albo niech będzie. Niech już będzie, nawet możemy ulepszyć to, bo mamy, mamy dużo złota. Dobra, to ulepszę i tutaj postawimy na, na to, bo to jest złoto. To już nie daje złota, nie, ale możemy wtedy kultystę robić ogólnie. Kultysta też jest spoko. Całkiem, więc no. No ale dobra, to już tam nie ma co. Dobra.
First among champions!
Tych poganiamy z naszych ziem, co oni tu w ogóle robią.
Do not test my patience with mortal concerns.
Ty ikonę rzezi dostajesz, a ty tutaj dalej perki zdobywasz.
A hero's journey ends here!
I will not.
Impossible. I see wisdom eludes.
Dobra, kończymy turę. Łowca czaszek dalej musi zniszczyć tutaj mm, Bretonie.
I will sear your flesh from your skull. Tread carefully.
No nie wiem. No powiedzmy. Okej. Sala trofeów, ogar zemsty. No tak, ogara zemsty trzeba,
Khorne's champion!
trzeba byłoby zrobić, bo ogar zemsty się przyda.
Chance to run from me?
Dobra, to ulepszam. I kończę turę w sumie.
I will maim you easily, scum.
Frakcja zniszczona, opracowano technologię, super. No i dalej, dalej idziemy w... To już trochę kosztuje. Możemy pójść tutaj w zboostowanie krwiopuszczy.
Our fury shall be unmatched.
Dobra.
Rest up.
Niszczymy.
Bearer of rage! Urzu! Temporary dissolution to the realm.
No i zostaliśmy władcą czaszek, moi drodzy. No, no to już robi wrażenie.
I bear the Slayer Blade. What need I of aid?
W ogóle, no właśnie, bo my nie mamy nikogo, kto jest w stanie magią prosperować. Właśnie tak sobie zdałem sprawę, że te wiatry magii to w sumie to...
The end to all!
Aha, to tak działa jeszcze. No bo... No, czarów nikt tu u nas nie rzuca, co nie? Hm. Horna. To jest aż ciekawe. Że no dosłownie nikt, co nie? Dobra, wzniosłe krwipuszcze, one mi się cholernie, cholernie przydadzą. Tu pójdę w... Przychodzi, przychód. Tu pójdę w czachy, tak? W czachy pójdziemy? Czachy pójdziemy, dobra. Mm.
What you ask is impossible.
Kończymy turę. Chyba że coś możemy dyplomatycznie zdziałać. No nie możemy, no to kończymy turę po prostu.
Skulls piled here. Yes, a good day.
Ta Melvin Troubadour cały czas podąża za łowcą czaszek. Co gościu chce w ogóle zdziałać, co nie? Jakby o co ci, o co, o co ci mordo chodzi? Ty nic tu nie zdziałasz. O, żelazo skóry. Kurwa, wroga dyscyplina minus sześć w, w regionie, chłopie.
Skulls for the Skull Throne. If the master will it.
Chłopie, to pytanie w ogóle, to pytanie w ogóle, ej, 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 krwiopuszczy tutaj na, tak, na takiej, na takim garnizonie krwiopuszczy nie stracę.
Strike.
No i kolejna bitwa, kurde, kolejną bitwę musimy stoczyć, bo A I jest na tyle głupie, że nie umie po prostu bitwy takiej rozegrać.
Terrain!
No to jest, to jest absurd, no ale, ale no cóż, cóż, cóż mogę powiedzieć? No cóż, nic nie, nie, nie mogę powiedzieć, no. I dobra, trzy pięćset. Mm. To w to idziemy. No bo mówię, tu już pomioty będą, a przede wszystkim krwawe bestie, bo raczej w krwawe bestie pójdę. No i będziemy mogli odblokować sobie pod, pod ołtarze, co nie? Więc no.
Sweet oblivion call!
Dobra, Skulltakery.
No toczymy bitwę, no. To będzie easy bitwa. Łomot po prostu, no ale trzeba stoczyć, no to jak trzeba stoczyć, no to trzeba stoczyć, tyle. Widzimy się na bitw podczas bitwy. Dobra.
First among bloodletters. Look to me for your cue.
Pyk. No już tam.
Yes.
Powiem tak, to będzie easy. To już tam jakoś specjalnie
Skulltaker!
nie wnikamy w nic. O! Dobra. Dobra, dobra. Ło!
Every act is for Khorne. Burn, weakling!
Gościu się przebija. No to nie wygląda aż tak epicko, <laughs> jak się próbuje przybić tutaj, ale...
To the front! I live for battle!
Dobra. <clears throat>
Every bird! Target power!
Łup.
Bearer of the Slayer Sword! Each skull taken invigorates me!
No po prostu łomot, kurwa, robimy. No łomot, łomot sprawiamy, no.
Scavenger of heroes!
To się nazywa wpier... <clears throat> Sami możecie dokończyć, no. A to widzimy się już na mapie po prostu <clears throat> kampanii. No moi drodzy, to była tak łatwa bitwa, że nie wiem, jakim cudem bot był w stanie stracić jakiś oddział, to jeszcze dwa oddziały. To mi się w ogóle w głowie nie mieści po prostu.
Barnacles North!
To było tak banalnie prosta bitwa, moi drodzy.
Skulltaker!
Naprawdę. <clears throat> Nie mam pojęcia.
On until we've winnowed all the living. The portal opens, yet my blade hungers.
Dobra. Tutaj sobie idziemy i, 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 i w tym momencie ciebie boostujemy, żebyś chłopie damage'a zadawał jak największego się tylko da.
But I am strength incarnate!
Hmm. Dobra, źródło furii, dawaj. Czek, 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 czuła, czek, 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 czuła, czek, czuła. <laughs> Ej, czek, czuła. Tutaj w czek, czuła zrobimy, moi drodzy, w... Ha. No, w sumie nie wiem co. Chyba to zrobimy, bo to zawsze złoto. Dobra.
A hero's journey ends here!
No. A to się, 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 się przygotowujemy. Mam nadzieję, że Alberic co jakiś pójdzie, żebym mógł mu wpierdzielić.
I will not blunt my sword.
Bo sobie na to zasłużył. Z mrocznymi elfami się nie będę dogadywał, no bo po co?
In Naggarond.
Mogę sojusz. Ty zaraz umrzesz, ale ty mi dużo złota dasz, no to...
Yes, so!
Czemu nie? Dobra.
Behold the black core.
Jeżeli, jeżeli, jeżeli dołączę do wojny z Nefrytowym Dworem, no, no nie.
Few see its splendor.
No dobra, no to trudno, to, to chłopie. No to cóż, mroczne elfy, no upadniecie i tyle w temacie po prostu, no.
Pain bids you well.
No wiesz, no. Ja tu ci pomocną dłoń wyciągam, ty ją opluwasz i przyjmujesz i no to jest, chłopie, twój, to jest twój wybór, twoja decyzja.
Only the finest. Tedious work, but necessary for success.
I tyle w temacie. Ty będziesz żałował? Nie, no. My i tak to pod, my i tak podbijemy wszystkie te, te ziemie, więc no.
Skulls piled here. Honor you have, but I cannot spare you forever.
Absolutnie nie. <clears throat> Dobra.
Well,
No i super. Brędzone jest nasze.
blooded wanderer! I can. I will. I must.
No musimy do niego podejść, mu wpierdzielić.
Patience. Those skulls.
Możemy to ulepszyć, bo to jest złoto. Dodatkowe. Mm. Tu w czachy pójdziemy, myślę. I to, to, to tyle chyba. Terent, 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 terent. Kończymy turę.
You think armor will save you? We can fight later, though it pains me to say.
A to w ogóle... A, bo tu tysiące paszy jest, to w ogóle dwa inne są te. No dobra. Tymczasowo możemy zawrzeć pakt o nieagresji, no bo... Nie zależy mi na tym jakoś tam, żeby teraz ciebie atakować, Rakard. Mam ważniejsze cele.
Ach, Alberic, Alberic, Alberic. Ty jesteś, chłopie, upierdliwy. To Wolfhard w ogóle chyba płynie. W każdym razie jakaś ekspedycja łowczego.
I see wisdom eludes.
Wałszutek też już nasze jest, dobra.
Khorne's champion! Khorne drives me onward!
Dobra, zasadzka. My potrzebujemy... A, no to banalnie proste, no. To się zaraz wbije tak naprawdę. No to super wtedy. Tu w ogóle u góry co jest? Aha, okej. Dobra, kończymy turę.
Give a good fight, and your skull shall ascend. I've killed your forebears. Perhaps.
O, jest, chłopie, to w ogóle całkowicie upadasz. No ale w tym momencie, skoro całkowicie i tak upadniesz, zaraz to możesz tam mi zapłacić.
Was I ever a mere mortal?
Dobra.
Bearing the Slayer Sword!
No, po Alberiku już.
When the Ahead, ahead!
Ładnie i bierzemy, bierzemy, bierzemy czachy.
Mercy? <laughs> Take every skull!
Dobra, porcik może tu być.
Boast among champions! I've lived centuries.
My zaś szybciutko się tam przemieszczamy.
For Khorne's eternal glory!
I tutaj zwiększamy siłę twoją. Odporność fizyczną.
Yes, yes, I care deeply. I do.
A, tak to nie. To, to, to rzeź najpierw nie zmaksymalizujmy mu.
Dobra. No i super. No i technologia. Technologia, technologia, moi drodzy, no. Wie-, wiecie, że ja <laughs> nie odkryłem, że tu jest drzewko? Wy to rozumiecie? Ja nie odkryłem tego. Jakim kurna cudem nie odkryłem,
Our fury shall be unmatched.
że tam są te... O kurczę, to się sam zaskoczyłem teraz mocno. Dobra. To myślę, że zrobię.
They dance to their deaths, not knowing what awaits.
No i poziom trzeci mamy teraz. Naprawdę mocny. Więc super. Kończymy, kończymy turę. Myślę, że nie, jednak nie. Jednak wieczną wojnę jeszcze sobie przeprowadzimy.
More trophy!
Weźmiemy złoto, bo złota trochę mało teraz nam.
I'll take that. Slayer of Kings!
I dalej lecimy z koksem.
Ursul!
Dobra.
Do not test my patience with mortal concerns.
Super. No fajnie się tym łowcą czaszek gra. Kurde, fajne te bitwy są. Nim on jest całkiem mocny. Jeszcze ci wznieśli, ci są fajni też. Fajnie wspierają tą jego armię. Jak kurde jeszcze ich trójkę mamy, no to wiecie, to, to po prostu rzeźnia. Jeszcze tą kaplicę mamy. Hm. Nie mamy żadnego nie wiadomo jak dużego gościa, jakiegoś krwiopijcy czy coś, jakiegoś wielkiego ogara. A tu proszę, tu na takich jednostkach bazując, naprawdę robimy sieczkę po prostu z armii naszych wrogów. Najzwyczajniej w świecie. A.
Skulls for the Skull Throne! I bear the Slayer Blade. What need I of aid?
Dobra. Dobra, idziemy w to tutaj najpierw i...
Krwawe ołtarze, czy to jest coś tak przydatnego w tym momencie? Kurczę. No dobra, pójdziemy w to może, bo to w sumie złoto zapewni nam.
Blooded Wanderer!
Dobra.
No.
No i czas skończyć po prostu z Bretończykiem. Wygnać tą ekspedycję. W zasadzie to nie ekspedycję, tylko wyprawę Bordeaux. Bordeaux, Bordeaux. Jakoś tak to się czyta. To oni są ekspedycją. Ludzie już, nie Bretończycy, tylko po prostu ludzie. W sumie Bretończycy też chyba ludzie są najzwyczajniejsi w świecie, no ale... No ale Bret-, po prostu na nich zawsze mówimy Bretończycy, co nie? Tak się przyjęło wśród graczy.
Single combat holds no shame.
Myślę w ogóle, że tą
My lady will not allow it.
osadę bym zajął po prostu.
I don't serve you.
Albo posąg Kicala zajmę.
Only the fight.
Dobra.
A challenge! <laughs> Raise the place to bone and ash.
Pyk.
I see wisdom eludes you.
A hero's journey ends here! Where are the heroes I seek?
Dobra. Ładnie, ładnie, kolego.
Tedious work, but necessary for success.
No i moi drodzy, no ja wam bardzo dziękuję za ten odcinek. No i po prostu do usłyszenia w kolejnym. Z tej strony był Polski Gracz. Trzymajcie się. Cześć.